Hej, cześć, siemanko, z tej strony Fall Guys Switch. W dzisiejszym odcinku odpowiem sobie na pytania Q&A. Jest dzisiaj ze mną kolega Filip. Przywitaj się może. Halo, jesteś?
Halo, cześć.
No, siema. No, odpowiemy sobie na pytania. Mało było pod ostatnim odcinkiem. No po prostu mało daliście komentarzy z kamerką, więc... No i jeszcze nie mam zamiaru, jak będzie trochę większa publiczność, to może wtedy dam jakieś odcinki. A tymczasem przechodzimy do gry. Dobra. Gdzie jesteś?
Ja tutaj.
Dobra, to może zaczniemy już od pierwszego pytania.
Spadłem.
Dobra. Ile masz lat? No obecnie mam lat 13. W październiku skończę 14, 7 dokładnie.
<laughs>
Kurde, ciężko mi jest grać i czytać, ale dobra.
Wypchnęli mnie. Ty czytać nie.
<laughs> No chyba nie. Co?
<laughs> No chyba nie masz racji.
Dobra. Przechodzimy do kolejnego pytania. Czy ja...
Nie, zepchnęli mnie! W ostatniej chwili się nie dostałem.
Oj, oj. Dobra.
Nie chcę Dunder świstak.
Trudno. Czy jadłeś lody ekipy? No, jadłem lody ekipy już nie raz. XL i nie XL. No, są dosyć dobre. No, cytrynowe i truskawkowe.
A jakie oceniasz, Adamie?
No, takie na mocne 7 na 10. Czy prawda, że pochodzisz z Olsztyna, tak? To prawda. Co tam u twojego królika? Bo słyszałem, że masz. No, posiadam królika, nazywa się Reksio. Ogólnie teraz to trochę śpi. No i ogólnie to bardzo dobrze. Dlaczego mówią na ciebie złomek? I skąd to się wzięło? Ogólnie to taki kolega, co teraz ze mną gra, Filip. <laughs> Tak na mnie mówił i w ogóle większość klasy.
Mhm.
A skąd?
Ja mogę to powiedzieć. Bo złomek ma takie zęby mocne, wystające jak bubr. I nasz kolega Fall Guy Switch także takie posiada.
<laughs> Ile masz zębów? No tyle, co przeciętny <laughs> człowiek raczej, no bo ile można mieć, tak? <laughs> No dobra, to było dosyć głupie pytanie, ale no nieważne. Zaraz przejdę do kolejnego, tylko pozwólcie, że się skupię, bo może coś wykierować. Dobra.
W jakie gry lubisz grać? Chciałem nagrywać dla was Fortnite'a, ale przez to, że no, mój komputer nie wytrzymuje tego, to
Adam, tam jeszcze jedno pytanie doczytałem.
nagrywam Fall Guys.
A ile masz zębów mądrości?
Co? No ile jest?
No tam ktoś...
To nie wiem, ile jest zębów mądrości, nie uczyłem się o tym. Skąd mam wiedzieć?
A. Dobrze. Już nie przeszkadzam.
No i jeszcze do której klasy chodzisz? No jak mam 13 lat, no to do 8 chodzę. To jest raczej każdy może z tego wywnioskować. No i to chyba wszystkie pytania na dziś. Dokończymy sobie tą rundę, teraz jest finał. No dobra, spadłem. Więc teraz już wszystkie pytania raczej są odpowiadane. Jak będziecie więcej zadawać pytań, więcej będzie, dłuższy będzie filmik, a to chyba lubicie. Może jeszcze dzisiaj jakiś odcinek nagram, bo mi się dobrze dzisiaj nagrywa. Pewnie się jeszcze zapytacie w komentarzach, czy mam nagrywać z Fortnite'a.
AD, jeszcze jedno pytanie zobaczyłem.
No.
Czy masz dziewczynę?
No. <laughs> No ogólnie to nie mam, ale no chciałbym mieć. Więc tyle, no co jeszcze? Coś jeszcze masz?
Się podoba.
No nie mam.
No spoko. Dobra, no ogólnie to przegraliśmy, ale myślę, że na tym zakończymy odcinek.
A bo jeszcze znalazłem jeszcze jedno pytanie, takie ostatnie. A kto ci się podoba?
No dobra. No jak to można powiedzieć, no.
No kto ci się podoba?
No jakaś osoba, no na pewno nie z klasy, bo no to tam nie mam co gadać nawet coś nie w klasie, ale okej. No po prostu osoba na... Taka osoba na Instagramie, no ale nieważne. No to będziemy chyba kończyć. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, żeby ten przycisk stał się szary, a nie czerwony, pamiętajcie. I o łapce w górze, chyba że wam się nie podoba, no to w dół, ale tego nie róbcie. I co? Zadawajcie pod tym odcinkiem, o, zadawajcie pod odcinkiem ten, pod każdym Q&A
Pytania.
pytania, bo będą raczej Q&A co 3 dni, bo to nie może być codziennie, bo codziennie to będą jakieś nagrywać odcinki z kolegą, albo nie wiem, gameplaye jakieś, rekordy, może ten, ale to pytania na Q&A zadawajcie, to będę wam odpowiadać. Oczywiście przegląd sklepu musi być to co wczoraj, górna półka to co wczoraj. Jest taki biały, ładny skinek, mi się on podoba, ale nie kupię, bo nie chcę koronek marnować. Tutaj jest brzydkie, Jajeczko można sobie kupić jak najbardziej. Pumpkin dyń. Nie, to się nie opłaca. I wikinga to co wczoraj. Więc ogólnie oceniam sklep na takie 5 na 10. No to co, ja się będę z wami żegnać. Nara!